Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku serii Minecraft Survival jeden dwadzieścia. Dzisiaj mam taki pomysł, aby zdobyć jeszcze troszkę więcej diamentów, pozbierać trochę obsydianu na poltar, na po, poltar, mhm, na portal do Netheru i no i też, żeby zdobyć yy, enchant, więc to będzie taki jeden z dłuższych odcinków. Także zapraszam Was do oglądania. Także pierwszym krokiem będzie no, chyba pójście po jakby po diamenty i po obsydian, czyli będziemy potrzebować czternaście obsydianu, <laughs> czternaście obsydianu, jedną książkę i no może sobie to zapiszę, czternaście ob, ob, obsa, jedna książ, książka i jeden N, N, H. Dobra. No to co? No to chyba lecimy do kopalni, nie? Tylko sobie ten spawn pointa ustawię. Yy, o, co to jest? <clears throat> Nie wiem, co by tu jeszcze sobie wziąć. To jeszcze może trochę przepalimy. Dobra, mam to. Żelaza nie potrzebuję. Łódkę mogę sobie wziąć. No i drzwi. Dobra, chociaż... No albo dobra. Więc sobie podjemy. E, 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 e. Tarcza jest O P, dlatego ją sobie zrobię. Hop, hop, hop. Też trochę pochodni będę potrzebował. Okej. Ile to będzie pochodni? Troszkę dużo. A dobra, tyle wystarczy. To czekamy. Dobra, to już się przepaliło. A jeszcze troszkę drewienka. Nie mam.
Ech. Dobra, mech sobie wezmę do podsadzania się. Bo czemu nie? Dobra, no to lecimy do kopalni. Tym razem wam pokażę. Dobra, chwilę, ja zobaczę, czy się nagrywa. Dobra, nagrywa się. Przez chwilę widzieliście taki czarny ekran, ale to spokojnie. Już pewnie widzicie moją, mojego Minecrafta. Tak więc no, będziemy chyba tam, gdzie będziemy płynęli, tam, gdzie najczęściej umierałem. <laughs> No i to chyba gdzieś przy brzegu będzie, to znaczy trzeba gdzieś wpłynąć. Jeszcze nie wiem dokładnie gdzie, ale gdzieś trzeba wpłynąć. Tak, gwiżdżę sobie świąteczne piosenki, odklejony jestem. Nie? Świetnie. To sobie tu dam. No i teraz hop, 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 hop. Płyniemy sobie. O, i to już tu będzie. Jednak orientacja w terenie nie zawodzi. Dobra, hop. I tym razem nie pójdziemy w tamtą stronę, tylko pójdziemy w tą stronę. Albo w ogóle tu sobie pójdziemy. O! Dobra, żelaza nie potrzebujemy. Skupiamy się tylko na diamentach. O, siema. Dobra, nic mi nie zrobił, całe szczęście. Skąd? Stamtąd, dobra. Dobra, muszę to sobie wziąć. Dobra. Już po wszystkim. Hehe. <laughs> Tak więc możemy szukać dalej diamentów. No, chodź, chodź, chodź. Oj, oj, oj. Dobra.
Może tu coś będzie. To sobie ten rozświetlę troszeczkę. No, tu jest lawa, więc nie muszę rozświetlać. O! Dobra, i tutaj jest przejście tak do następnego. O, zombie villager się ma. Co on ma tyle życia? O, w ogóle osiemnasty level, nie zauważyłem. No i teraz tak, może będziemy się w dół kierować zamiast w górę. Kurczę, no to już byłem. Dobra. Tu już niestety byłem, także pójdziemy sobie chyba teraz w tamtą stronę bardziej. Jak, jakim cudem? Co za snajper z niego? Dobra. Gdzie była ta... O, tu. Dobra. Chyba to już... Kurczę, jednak nie. Gdzie my możemy teraz pójść? Tutaj na przykład. Że włączę sobie koordynaty. Albo w sumie lepiej i nie, bo cały ekran mi zasłaniają. Dobrze. U, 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 du, du, du. Dobrze, więc może pójdziemy... A kurczę, też tu byłem wcześniej. Oj, niedobrze, niedobrze. Może tam? Dobra. Może tu coś być. Diamenty, diamenty. Oj. No co?
Dobra, mamy to. O, i tu mnie już nie było. Tu może być od groma diamentów. Może, ale nie musi. O, tu jeszcze widzę. To za snajper, nie? Ojeju, ale mam tego syfu już od groma, nie? Tu jest złoto same. Ale my mieliśmy pójść tam. Później tu przejdziemy. Siema, pająk. Jak tam? No jak on mnie atakuje? Puszczaj. Dobra. Uff. Hmm. Gdzie one mogą być? Diaksiki. Pokażcie się. Zdawało mi się, no pewnie, że zdawało mi się. Powinienem chyba mówić troszeczkę głośniej. Diaksiki, halo. No, to sobie kopię trochę przynajmniej ten. Czym ja to kopię? Aha. O, dobra, całe szczęście. Uff, dobra. Dobra. Mamy trzy. Jeszcze jedenaście. Co ja zrobiłem? <laughs> Ech, to może ja zaraz zrobię cięcie. Ale żeby nie było, mam, później wam też pokażę, że nie będę miał udostępnić W LAN, także cięcie.